Niecierpliwość i głód zaczęły przytłaczać małą Antosię, ponieważ jej matka wciąż spała przez cały dzień. W obliczu tej alarmującej sytuacji, determinacja dziewczynki doprowadziła ją do zaskakującego działania. Udało jej się aktywować połączenie alarmowe na telefonie komórkowym matki. Kiedy zespół ratunkowy w końcu przybył, napotkał sytuację, której się nie spodziewał. Witajcie na kanale Życie Pisze Różne Scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ta historia. W słoneczny niedzielny poranek Beata z błyskiem dumy w oczach wybierała nieskazitelną sukienkę dla małej Antosi, trzyletniej dziewczynki. Powód do ekscytacji był więcej niż szczególny. Miejska Straż Pożarna otwierała tego dnia swoje podwoje dla dzieci z gminy. Była to dla nich wyjątkowa okazja, aby zanurzyć się w świecie odwagi i bohaterstwa lokalnych strażaków. Wydarzenie zapowiadało się na poranek pełen ekscytujących zajęć. Dzieci będą miały okazję zwiedzić potężne wozy strażackie, założyć solidne mundury, a ku uciesze Antosi nawet wziąć udział w symulacjach pożaru. Podekscytowanie Antosi było namacalne. W końcu jej tata, Marcin, był dzielnym członkiem brygady strażackiej, a to był właśnie jego batalion. Dziewczynka z trudem powstrzymywała niepokój, ponieważ miała przeżyć niezapomniany poranek nauki i podziwu u boku swojego bohatera zwanego tatą. Mimo młodego wieku Antosia już głęboko rozumiała odwagę i waleczność swojego ojca. Marcin zawsze dzielił się z nią ekscytującymi opowieściami o swoich bohaterskich akcjach ratunkowych związanych z ryzykownymi sytuacjami i aktami odwagi, których dokonał podczas swojej kariery strażaka. Dziewczynka, z oczami pełnymi podziwu, uważnie słuchała szczegółowej narracji ojca, chłonąc każde słowo z fascynacją. Każda historia była dla Antosi jak opowieść przygodowa i nie mogła się oprzeć chęci, by usłyszeć więcej i więcej. Dla niej Marcin był kimś więcej niż tylko tatą. Był prawdziwym bohaterem, kimś, kogo głęboko podziwiała i chciała pójść w jego ślady. Jedną z ulubionych historii Antosi było to, jak jej ojciec, Marcin, dokonał niezwykłej akcji ratunkowej, która sprawiła, że poczuła się z niego jeszcze bardziej dumna. Uwielbiała słuchać tej historii i często prosiła Marcina o jej powtórzenie, jakby to była współczesna bajka. Było jesienne popołudnie, kiedy płomienie pożerały opuszczony budynek w najstarszej części miasta. Gęste kłęby czarnego dymu przesłoniły niebo, a upał był niemal nie do zniesienia. Ale dzielni strażacy z batalionu Marcina nie wahali się ani chwili. Wiedzieli, że gdzieś w płonącym budynku jest zagubione dziecko i nie będą szczędzić wysiłków, by je odnaleźć. Marcin przewodził zespołowi, prowadząc ich z determinacją przez ciemne, wypełnione dymem korytarze, wykorzystując swoje doświadczenie do omijania płomieni, które tańczyły wokół nich. Odgłos trzaskającego ognia był ogłuszający.
Ale Marcin pozostał niewzruszony. Z latarką w jednej ręce i sercem pełnym nadziei w drugiej, parł naprzód. W końcu, po chwilach, które wydawały się wiecznością, Marcin usłyszał słaby dźwięk płaczu dochodzący z pokoju po jego prawej stronie. Bez wahania rzucił się w stronę dźwięku i otworzył drzwi. Tam, pośród ciemności i dymu, znajdowało się przerażone i bezradne dziecko skulone w kącie. Marcin natychmiast uklęknął przy nim, ostrożnie wyciągając ręce. Dziecko ze łzami w oczach spojrzało na strażaka z mieszaniną strachu i ulgi. Wziął ją na ręce i owinął swoim płaszczem ochronnym, zapewniając jej bezpieczeństwo i ochronę. Z dzieckiem w ramionach Marcin rozpoczął podróż powrotną przez płonący budynek, stawiając czoła wyzwaniom ognia i dymu z niezachwianą odwagą. Zespół strażaków, z niepokojem czekający na zewnątrz, w końcu zobaczył Marcina wyłaniającego się z płomieni, niosącego dziecko w ramionach jak prawdziwy bohater. Za każdym razem, gdy Marcin kończył tę ekscytującą historię ratunkową, Antosia nie mogła powstrzymać swojego podekscytowania. Podskakiwała i podskakiwała wokół ojca, jakby była tam w środku historii, będąc naocznym świadkiem akcji ratunkowej. Jej promienna twarz i błyszczące oczy odzwierciedlały radość i podziw, jaki czuła dla ojca. W ten słoneczny niedzielny poranek Antosia przeżyła naprawdę wyjątkowe doświadczenie. Gdy tylko dotarli do remizy strażackiej, z trudem powstrzymywała swoje podekscytowanie. Mała dziewczynka miała okazję wsiąść do wielkiego czerwonego wozu strażackiego z troskliwą pomocą swojego ojca Marcina. Z oczami pełnymi podziwu dowodziła, włączając syreny i migające światła jak prawdziwy młodszy strażak. Ale przygoda dopiero się zaczynała. Antosia mocno trzymała się węża strażackiego, czując jego ciężar i moc, podczas gdy zdumiona obserwowała swojego ojca i innych strażaków w akcji. Uporali się z małym, kontrolowanym pożarem, demonstrując całą odwagę i umiejętności, które są częścią ich heroicznej pracy. Co więcej, dzieci otrzymały cenne instrukcje dotyczące postępowania w sytuacjach awaryjnych. Strażacy poświęcili swój czas, aby nauczyć dzieci, jak ważne jest bezpieczeństwo i jak podejmować odpowiedzialne działania w ryzykownych sytuacjach. Antosia, ze swoją bystrą uwagą i prawdziwą chęcią do nauki, poważnie traktowała każde słowo. Na koniec wizyty dzieci otrzymały specjalne pamiątki, plastikowe kaski i odznaki symbolizujące ich doświadczenie jako młodszych strażaków. Antosia dumnie trzymała swój hełm, czując się częścią czegoś większego, częścią strażackiej rodziny, tak jak jej ojciec. W dniach, które nastąpiły po jej ekscytującej wizycie w remizie strażackiej, głównym tematem Antosi było niewątpliwie niesamowite doświadczenie, przez które przeszła. Entuzjazm dziewczynki był zaraźliwy.
a gdziekolwiek się pojawiła, nie szczędziła wysiłków, by dzielić się ważnymi wskazówkami dotyczącymi bezpieczeństwa, których się nauczyła. Rodzina właśnie przeprowadziła się do nowego domu, a pudła wciąż zajmowały prawie każdy kąt mieszkania, czekając na rozpakowanie i prawidłowe umieszczenie ich zawartości w nowych miejscach. Beata, mama Antosi, zaczynała czuć się przytłoczona pozornie niekończącą się listą zadań potrzebnych do przekształcenia ich nowego domu w przytulne i przyjazne środowisko. Wśród wszystkich rzeczy, które należało zrobić, była jedna, która szczególnie zakłócała jej spokój. Od kilku dni Beata nalegała, aby jej mąż Marcin zamontował zasłony w salonie. Martwił ją brak prywatności, gdyż każdy przechodzący ulicą mógł bez przeszkód obserwować cały dom. Marcin, musisz zamontować te zasłony, powtarzała ponaglająco. Każdy, kto przechodzi ulicą, widzi cały dom. Jesteśmy tu całkowicie odsłonięci. Mężczyzna, zawsze zajęty innymi priorytetami, odłożył zadanie i obiecał zająć się nim następnego dnia, ale ten wyczekiwany dzień zdawał się nigdy nie nadejść. W sobotni poranek Marcin miał wolne od pracy jako strażak. Wraz z kilkoma kolegami zaplanował dzień wędkowania. Beata, moi przyjaciele i ja planujemy dziś wybrać się na ryby, wyjaśnił Marcin. Wypłyniemy łodzią na otwarte morze. Nie będę miał tam zasięgu, więc nie będę dostępny. Wrócę późnym popołudniem. Marcin pożegnał się z Beatą i Antosią pocałunkiem, zostawiając za sobą niezamontowane zasłony i wyruszył z przyjaciółmi na ryby. Zdeterminowana, by rozwiązać problem zasłon, Beata postanowiła nie denerwować się dłużej tą sytuacją i wzięła odpowiedzialność na siebie. Udała się do garażu i chwyciła wiertarkę oraz małą drabinkę. Antosiu, moja droga, usiądź proszę na kilka minut w kuchni, powiedziała łagodnie Beata. Posadziła Antosię na krześle w kuchni, podając dziewczynce papier i ołówki, aby odwrócić jej uwagę, podczas gdy Beata pracowała. Mama włączy wiertarkę i nie chce, żebyś się przestraszyła hałasu. To, co miało być pozornie prostym zadaniem, miało przybrać dramatyczny i przerażający obrót. Beata miała wszystko pod kontrolą, aby rozpocząć wieszanie zasłon i była zdeterminowana, aby dokończyć zadanie. Zaznaczyła już miejsca, w których musiała wywiercić otwory i wspięła się na starą drabinę. Jednak gdy była na szczycie drabiny, jeden ze stopni, który podpierał jej stopę, ugiął się. Drabina pokazała swoją kruchość, powodując moment zachwiania równowagi. Upadek nie był z dużej wysokości, ale niestety los miał w zanadrzu jeszcze okrutniejszy cios. Beata uderzyła głową w stolik kawowy stojący na środku pokoju, natychmiast tracąc przytomność. Leżała nieruchomo i nieprzytomnie na podłodze w salonie.
Gdy czas jakby się zatrzymał, mała Antosia, mając trzy lata i całą swoją niewinność, usłyszała huk upadku matki i zaniepokojona udała się do salonu. Znalazłszy Beatę leżącą na podłodze, z prostotą dziecka, Antosia przypomniała sobie częste skargi matki na zmęczenie w ostatnich dniach. Pomyślała, że matka po prostu śpi. Z takim wnioskiem dziewczynka wróciła do kuchni, gdzie zajęta była rysowaniem. Jednak w miarę upływu czasu i zbliżania się pory obiadowej, Antosia zaczęła odczuwać głód. Wróciła do salonu, gdzie jej matka wciąż pozostawała nieprzytomna. Wierząc, że mama powinna się obudzić, aby przygotować obiad, Antosia wzięła z szafki kilka ciasteczek. Mijał czas, a mała Antosia coraz bardziej się martwiła. Zdała sobie sprawę, że jej mama się nie budzi. Potrząsnęła mamą, zawołała ją, ale nie otrzymała odpowiedzi. Rozpacz ogarnęła dziewczynkę, która zaczęła płakać, tuląc się do mamy. Wtedy Antosia, pamiętając instrukcje, których nauczyła się od strażaków, postanowiła działać. Poszukała telefonu komórkowego matki i znalazła go w kieszeni spodni. Z zaskakującą jak na swój wiek zręcznością udało jej się wykonać połączenie alarmowe z telefonu. Halo, tu Antosia, powiedziała dziewczynka. Musisz przyjechać do mojego domu. Moja mama śpi cały dzień. Po drugiej stronie linii operator był zdumiony zdolnością Antosi do odpowiadania na pytania i udzielania niezbędnych informacji. Mała nauczyła się na szkoleniu strażaków, jak ważne jest zapamiętanie swojego adresu w sytuacjach awaryjnych. W ciągu kilku minut pod drzwi podjechał radiowóz z funkcjonariuszami policji. Oceniając sytuację, natychmiast poprosili o zespół ratunkowy. Cała sytuacja potoczyła się błyskawicznie. Beata została szybko opatrzona i przewieziona do szpitala, gdzie zdiagnozowano u niej uraz czaszki. Dopiero gdy Marcin, jej mąż, wrócił tej nocy z wędkowania i zobaczył na swojej komórce liczne nieodebrane połączenia, popędził do szpitala. Tam zastał swoją dzielną córkę Antosię w towarzystwie pracownika socjalnego. Pana żona jest nadal nieprzytomna, ale to dzięki tej małej bohaterce żyje, powiedział pracownik socjalny, wskazując na Antosię. Marcin podniósł córkę, trzymając ją czule, jednocześnie pocieszając małą Antosię, która wciąż była przerażona sytuacją. Był to moment ulgi i wdzięczności za to, że byli razem w tym czasie, z nadzieją na pozytywne rozwiązanie sytuacji, w której się znaleźli. Kolejne dni były wypełnione ciągłym niepokojem, ponieważ rodzina z niecierpliwością czekała, aż Beata się obudzi. Kiedy to w końcu nastąpiło, mimo lekkiego upośledzenia, rodzina była podekscytowana i odetchnęła z ulgą. Nagłówki gazet podkreślały odwagę i determinację trzyletniej dziewczynki, która zachowała się spokojnie i odważnie w sytuacji zagrożenia, ratując życie swojej matki. Sytuacja z udziałem Antosi miała znaczący wpływ na miejskie szkoły.
Zainspirowane odwagą małej bohaterki, szkoły zaczęły wdrażać inicjatywy mające na celu przygotowanie dzieci na sytuacje kryzysowe. Organizowano wykłady, szkolenia i symulacje, które miały nauczyć dzieci odpowiedzialnego i bezpiecznego zachowania w krytycznych momentach. Marcin w końcu zamontował kurtyny. Historia małej Antosi uczy nas, że odwaga nie zna wieku. Nawet dziecko może podjąć niesamowite działania w potrzebie. Przypomina nam również, jak ważne jest, aby być przygotowanym na sytuacje awaryjne i uczyć nasze dzieci bezpiecznego i odpowiedzialnego działania. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z numerem od jednego do pięciu, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.